Ten gigantyczny chiński projekt może zrewolucjonizować sposób, w jaki obchodzimy się z energią. Ale o czym właściwie mowa? Jak wiadomo, moc pustyni jest ogromna. Chiny doskonale to rozumieją. W rzeczywistości bitwa trwa od ponad 40 lat. W tym czasie Pekin postanowił przeciwdziałać postępowi pustyni, sadząc drzewa. W ten sam sposób pustynia Kubuqi przechodzi renesans, stając się prawdziwą oazą dobrobytu. Ale to nie wszystko. Chiny przede wszystkim rozpoczynają produkcję zielonej energii. Nie jest tajemnicą, że Chiny rozpoczęły nawet budowę megaprojektu na pustyni Kubuqi. Jakie są więc główne cele? Tego dowiemy się wspólnie w dalszej części tego filmu. Co więcej, wydaje się, że kraj ten chce współpracować nad nową formą energii, którą wszyscy znamy – zielony wodór. Co więcej, ambicje Chin są bardzo dalekosiężne. Siadaj wygodnie i dowiedz się tego razem z nami w kolejnym odcinku na kanale aTech. Pustynia Kubuqi jest jedną z największych w Chinach. Ten 262-kilometrowy pas piasku położony w Mongolii wewnętrznej uważany jest za rodzaj studni energetycznej. Jej moc jest ogromna. Chiny zawsze przywiązywały dużą wagę do swoich obszarów pustynnych. Jednak dziesięciolecia nadmiernego rolnictwa zamieniły całe jej połacie w jałową pustynię. Szybko znaleziono winowajców, globalne ocieplenie, ale także wzrost liczby ludności. Przykładowo, ludzie nabrali zwyczaju wycinania drzew na opał, fabryki wypompowują wodę z lustra wody, a zwierzęta pasą się w trawie. W ten sposób ziemia nadal wysycha. W 2000 roku 87% tego obszaru było pustynią, co prowadziło do licznych burz piaskowych wokół Pekinu. Dla rządu było zatem koniecznością zbudowanie zielonych barier, aby przeciwdziałać drodze wiatru. Od tego czasu posadzono miliony sosen, które pokryły dużą część pustyni i to nie tylko wczoraj. 40 lat temu Pekin postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, budując wielki mur roślinności. Według Organizacji Narodów Zjednoczonych pustynnienie bezpośrednio wpływa na życie 250 milionów ludzi na całym świecie. Według Chin tysiące hektarów pustyni zostało ustabilizowanych. W latach 2009-2014 częstotliwość występowania burz piaskowych zmniejszyła się nawet o 20%. Mówi się więc, że skutki pustynnienia cofają się, a poziom wilgotności również wzrasta. Odsunięcie piasku byłoby więc idealnym rozwiązaniem. W końcu pustynia Kubuqi stała się niemal oazą dobrobytu. W latach 50. syberyjski wiatr był nazywany żółtym smokiem, ponieważ pożerał miasta i domy. Ponowne zalesienie Kubuqi drastycznie ograniczyło to zjawisko. Pustynia ma teraz prawie 60% pokrywy roślinnej. W rezultacie model Kubuqi przyciąga uwagę całej społeczności międzynarodowej. Zajmująca obszar 18 600 km2 pustynia Kubuqi była regionem leśnym 3000 lat temu.
Te niegdyś żyzne pola zostały wkrótce przekształcone w morze śmierci. W latach 50. i 60. ludzie nie mieli nawet co jeść. W rezultacie środowisko ekologiczne z biegiem lat uległo dalszemu pogorszeniu. Dziś najważniejsza jest równowaga między odbudową środowiska, wzrostem gospodarczym i komfortem ludności. W ciągu ostatnich 30 lat zazieleniono ponad 6000 km pustyni. Dzięki tym licznym wysiłkom ekologicznym z atmosfery usunięto 15,4 miliona ton dwutlenku węgla. W rezultacie kontrolowanie pustynnienia na pustyni Kubuqi umożliwiło Chinom lepsze zarządzanie środowiskiem. Ostatecznie wszystko to powinno zapewnić krajowi środki do osiągnięcia neutralności węglowej, wciąż przewidywanej na rok 2030. W rzeczywistości jest to renesans pustyni Kubuqi. Od tej pory pustynie nie powinny być już postrzegane jako problem, ale jako dobra szansa na zmianę. Rozwój upraw roślinnych pomaga zatem w walce z degradacją środowiska. Ale nie tylko rolnictwo potrzebowało ziemi Kubuqi. Nowoczesna technologia również zakorzeniła się w tym regionie. Pustynia, na której świeci słońce przez 3000 godzin w roku, jest idealnym miejscem do instalacji elektrowni słonecznych. Zainstalowano również generatory fotowoltaiczne do produkcji energii elektrycznej. Pustynia Kubuqi dosłownie powstała z popiołów. Przez wiele lat mieliśmy zakorzenione w głowach, że pustynia równa się nieżyzny obszar, na którym bardzo ciężko żyć ludziom z powodu braku zieleni. Jednak jak widzimy, wraz z postępem technologicznym, który pozwala wykorzystywać te tereny, może stać się ona wręcz przełomowa w naszej przyszłości oraz naszych dzieci. Wspomniana przed chwilą farma fotowoltaiczna może zapewnić ogromne pokłady brakującej już energii dla wielu miast oraz gospodarstw, zarówno rolnych, jak i innych. Brzmi to bardzo optymistycznie. Od kilku lat wdrażanie odnawialnych źródeł energii na całym świecie bije rekordy. Statystyki te jednak są napędzane głównie przez azjatyckiego giganta. Chiny budują megaprojekt energii odnawialnej w sercu pustyni Kubuqi. Za projektem stoi chińska firma China Three Gorges New Energy Corporation. Uruchomiła ona również pierwszą fazę projektu. Obejmuje ona 1 gigawatt mocy w zakresie energii słonecznej i magazynowania z początkowo planowanych 16 gigawatów. Faza ta została zakończona 29 grudnia 2023 roku. Obejmuje on budowę 350 tysięcy wysokich betonowych słupów wspierających miliony paneli fotowoltaicznych. Po zakończeniu wszystkich etapów budowy instalacja może obejmować 8 gigawatów energii słonecznej i 300 MW łamane na 600 MWh magazynowania. Mówi się także o 4 gigawatach energii wiatrowej i elektrowni węglowej o mocy 4 gigawatów.
Jest to największy fotowoltaiczny projekt wiatrowy na świecie, opracowany i zbudowany na obszarach pustynnych. Ale wszystko to wiąże się z kosztami i to nie najmniejszymi. Chiński państwowy producent energii elektrycznej zainwestował już 11,5 miliarda euro. Co więcej, zasoby naturalne pustyni Kubuqi stały się strategicznym punktem rozwoju regionu. Tak czy inaczej, projekt ten jest dopiero początkiem znacznie szerszej inicjatywy umożliwiającej znaczny postęp w zakresie zdolności Chin do produkcji energii. Ale jakie są prawdziwe cele takiego projektu? Projekt jest częścią ambitnego planu rozwoju baz produkcji energii wiatrowej i słonecznej na chińskich pustyniach. Do 2030 roku bazy te powinny mieć moc 455 gigawatów. Budowa tak dużych projektów powinna również szybko zwiększyć udział czystej energii w produkcji energii w Chinach. Wytworzona energia elektryczna będzie zwykle przesyłana do ludności za pośrednictwem projektu przesyłu energii elektrycznej o bardzo wysokim napięciu. Po ukończeniu ten megaprojekt powinien być w stanie dostarczyć 44 miliardy kilowatogodzin czystej energii elektrycznej rocznie do regionu Pekin, Tianjin, Hebei. Zgodnie z planem władz cały projekt powinien zostać ukończony i podłączony do sieci do końca 2025 roku. Centralnym aspektem projektu będzie walka z pustynnieniem. Chociaż wszystkie te inicjatywy wiążą się z astronomicznymi wydatkami, oczekiwane korzyści w pełni uzasadnią inwestycje. Wreszcie produkcja zielonego wodoru byłaby jednym z głównych atutów Chin. Obecnie kraj ten produkuje 1/3 światowego wodoru. W 2020 roku 62% chińskiego wodoru było produkowane z węgla, 19% z gazu ziemnego, a tylko 1% z elektrolizerów zasilanych energią odnawialną. Chiny mają zatem nadzieję na produkcję 15% własnego wodoru do 2030 roku. Kraj dąży do osiągnięcia 80% do 2060 roku. Dzięki megaprojektowi planowanemu na pustyni Kubuqi, Chiny powinny produkować duże ilości zielonego wodoru w nadchodzących dziesięcioleciach. Jak bez wątpienia zauważyłeś, Chiny są jednym z najbardziej ambitnych krajów na świecie, ale przede wszystkim są liderami w branży energetycznej. To prawda, że odnawialne źródła energii nadal się rozwijają. Obecnie ich łączna moc na całym świecie wynosi 3870 gigawatów. Wzrost ten był w dużej ilości napędzany przez Azję, a z 69% udziału. Same Chiny odpowiadają za prawie 2/3 globalnego wzrostu w zakresie odnawialnych źródeł energii. W rzeczywistości chińskie inwestycje w czystą energię stanowiły około 40% PKB tego azjatyckiego kraju w 2023 roku. Megaprojekt Kubuqi nie jest pierwszym krokiem Chin w kierunku energii odnawialnej. Uruchomienie farmy fotowoltaicznej Midong jest również dowodem inwestycji tego kraju. To prawda, że Chiny są wiodącym na świecie producentem paneli słonecznych. Dominują na rynku w szczególności dzięki ogromnym zdolnościom produkcyjnym i ciągłym innowacjom. Obecnie nowy obiekt Midong opracowany przez China Green Electricity Investment jest największą elektrownią słoneczną na świecie o imponującej mocy 3,5 gigawata.
Projekt ten ilustruje zatem ambicje Chin w zakresie przesuwania granic technologii solarnej. Ponadto CGDG, założona w grudniu 2010 roku, odgrywa kluczową rolę w chińskim krajobrazie energetycznym. Grupa koncentruje się na inwestycjach, budowie i zarządzaniu projektami energii odnawialnej. Jest również przykładem strategii wzmacniania bezpieczeństwa energetycznego kraju przy jednoczesnym przyspieszaniu przejścia na znacznie czystsze źródła energii. Stawia to Chiny na pozycji lidera pod względem innowacji oraz rozwoju technologii odnawialnych źródeł energii. Tym samym kraj potwierdza swoją pozycję supermocarstwa w tej dziedzinie. Kraj ten nadal podkreśla swoje zaangażowanie w zrównoważony wzrost gospodarczy, który szanuje środowisko i promuje globalną transformację energetyczną na dobrą, zieloną energię. Chiny są jednak krajem niezwykle paradoksalnym. Podczas gdy intensywnie inwestują w odnawialne źródła energii i rozwijają gigantyczne place budowy, kraj ten pozostaje największym na świecie trucicielem. Trzeba przyznać, że co godzinę w Chinach instaluje się panele słoneczne o równowartości boiska piłkarskiego. Kraj ten zużywa jednak coraz więcej węgla do produkcji energii elektrycznej i otwierane są ciągle nowe i nowe elektrownie. Chiny są również odpowiedzialne za 1/4 światowej emisji gazów cieplarnianych. Z jednej strony cudownie, że kierują się w kierunku zielonej, odnawialnej energii, z drugiej strony, aby ją uzyskać, muszą postawić na stare, brudne zastosowania. Paradoks. Od kilku lat Chiny koncentrują się na odnawialnych źródłach energii. Kraj ten stał się nawet światowym liderem w tej dziedzinie. Liczba projektów w tym zakresie stale rośnie. Dziś światło dzienne ma ujrzeć megaprojekt na pustyni Kubuqi. Ma to być największa farma słoneczna i wiatrowa na świecie. Czy Chiny naprawdę mogą zdominować globalną produkcję energii? Daj znać, co o tym myślisz w komentarzu i do zobaczenia na aTech.